Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym naszym spotkaniu z grą Heavy Rain. A dlaczego witam Was tak serdecznie? Dlatego, że przejdziemy sobie dzisiaj jedyny w swoim rodzaju, właściwie jedyny w ogóle, dodatek DLC do gry Heavy Rain. Nazywa się on Taksydermista. Generalnie gra Heavy Rain miała mieć dużo dodatków. Miały się one znajdować w takim dodatkowym bonusowym menu Chronicles, czyli kroniki. Niestety, studio postanowiło tylko i wyłącznie stworzyć jeden, a szkoda. I do tego właściwie niezbyt długi, jednak stworzyło ten jeden, jedyny dodatek. Nic więcej potem już nie pokazało się do Heavy Raina. Studio zajęło się innymi grami, które zresztą też u mnie będziecie mogli zobaczyć. Tak czy inaczej. Heavy Rain. Dodatek taksydermista. Taksydermista to jest taki człowiek, który zajmuje się wypchanymi zwierzętami, czyli dokładnie tym, co widzicie teraz w tle tego pomieszczenia. Łapie zwierzęta, wypycha je i potem właśnie powiesza lub stawia w różnych takich miejscach. Taksydermista jest dodatkiem opowiadającym o Madison Paige i jej jak gdyby takim dodatkowym wątku śledztwa odpowiadającym na różne pytania z głównej fabuły gry. Nie będę mówił oczywiście, o co chodzi w głównej fabule gry, bo mam nadzieję, że sami to wiecie lub którzy nie oglądali, to zapraszam do mojego gameplaya z głównej fabuły gry. Tak czy inaczej, Madison Paige stara się tutaj znaleźć różne odpowiedzi i trafia właśnie do domu takiego taksydermisty. Także nie czekając na nic, serdecznie jeszcze raz witam Was w moim takim dodatkowym gameplayu. Bardzo się cieszę, że jesteście razem ze mną. No i co? No i dajemy nowa opowieść. Oczywiście nowy slot zupełnie, bo jest to zupełnie nowa gra.
Madison Paige.
Madison, it's Sam. I got the information you asked for.
I jedziemy.
The guy's name is Leland White. Used to be a taxidermist, 40 years old, single, apparently out of work for the last 2 years. No criminal record, no psychiatric history.
A taxidermist? <laughs> That's pretty original. You got his address? I'd like to ask him a few questions.
His last known address was 411 Harbor Street, Lexington. You really think this guy could be the origami killer?
No, czyli jak widać już jest nawiązanie do głównej fabuły z samej podstawki gry, czyli po prostu z Heavy Raina.
The only way to find out is to go and ask him. If it's not him, he'll give me some tips on how to stuff animals.
Taksydermista.
If he is the killer.
Then we've got the scoop of the year.
Shit, you're really nuts.
That's why you like me.
Be careful, Madison. You never know.
Don't worry, I'll be fine.
Tak właściwie ten współpracownik Madison nigdy nie został ujawniony.
Hello, Madison. Właściwie bardzo miło cię zobaczyć znowu. Byłaś jedną z najatrakcyjniejszych bohaterów gry. W ogóle chyba jedną z w ogóle najatrakcyjniejszych bohaterek, jakie możemy spotkać w grach.
Tuesday, November 3rd, 4:15 p.m. I'm at the home of the suspect, Leland White.
Okej, szybkie przypomnienie, jak to było wrażenie, okej.
Weird atmosphere. I'll just ask Mr. White a couple of questions and then get the hell out of here.
Tu się mogę rozglądać.
The mailbox. Won't be very discreet to have a look, but
No, spojrzymy do skrzyni. No, come on. Jak widzicie, znowu mam problem z tym jednym, jedynym znaczkiem, który coś nie, mój joystick nie łapie.
catalogs for women's clothes. Mr. White seems to be interested in fashion.
Tam ktoś stał, może... O, właśnie, tym się przełączało kamerę. Ta jest świetna. A, myślałem, że możemy tam z kimś pogadać. Bardzo dziwny dom, nie wiem, czy widzicie, ale ma gazetami zaklejone szyby u góry w oknach, jak i tutaj w tym przednim orliku. Zobaczmy tu, tu jest jakieś dziecko. Czy jesteśmy w stanie z nimi porozmawiać? Na przykład, czy również mnie... O, i sama gra mnie cofnęła niestety. No dobra. No to co? Zobaczmy, co nas tutaj czeka. Podejdźmy od tej strony. Oglądnijmy sobie zaplecze. Oj, tu chyba... O, coś tu jednak jest. Mogę tam spojrzeć. Czy mogę coś do niego krzyknąć, powiedzieć? Nie mogę. Nie mogę. Okej, dobra. Zawracamy. A w takim razie mogę przejść na drugą stronę drogi? Czy też nie bardzo? Nie, nie da się. Chodnik nas ogranicza. Jak ja uwielbiam niewidzialne ściany. No, o, czekajcie, tu nam się coś włączyło. Co tam masz ciekawego, kochaniutka, w śmietniku?
A woman's shoe?
Uuu, shoes.
Dark stains.
Shoe.
Looks like blood.
Uuu, yeah.
Way to go, Madison. Lots of imagination. Madison Paige discovers a serial killer while rooting through a garbage can.
No, zdarza się. Dobra. Zobaczmy, czy z tej strony jest coś ciekawego. Tu coś jest.
Jakaś beczka. Beczki jakieś. Tylne wejście jest zawalone z tego, co widzę. O, zaraz tutaj coś jest.
Not much point in trying to get in there. Guess the door's locked anyway.
Aha, okej. Czyli tutaj zamknięte są drzwi. Dobra. A tutaj jest jakaś dziura w płocie. Ale nic się nie wyświetla. W porządku. Tutaj też widzę, że nic się nie dzieje. To co? Wchodzimy po tej werandzie. Przełączymy sobie. Ciemno. A nie, coś widać. O! Już kawałki. To co? Zapukamy w takim razie, co? Jeszcze raz.
Anybody home? Mr. White?
Mr. White.
Hello? Hello?
Ha. Sowa.
It's stupid to come all the way out here for nothing. Maybe I'll have a look around the house. You never know.
A to? Aha, dobra, zamknięte. A mogę jeszcze skorzystać z dzwonka przy drzwiach? Nie mogę, mogę tylko luknąć przez dziurkę od klucza. No dobra. Coś jeszcze jest?
The guy isn't here. There's nothing else for me to do. I better get out of here. I'm starting to freeze with all this goddamn rain.
Co ty? Pakujemy się do środka. Zobaczmy, czy teraz jakieś opcje się z tyłu może tego wejścia pokazały. O, tu coś jest.
The window. It's ajar.
Ale tu stoi coś, spoko, dosięgniemy.
Looks too high for me to be able to get in that way.
Luzik, luzik, to jest. O, właśnie. Ja, świetnie. Wskakuj, Madison, na to. Co? No gdzie leziesz? Nie? Może to... A, no wiedziałem, że jeszcze jedną, dobra. No, bardzo to cicho robisz, nie da się ukryć.
Kurde. Nie mogę być jakoś mocniej. Jeszcze? Nie. Pewnie teraz trzeba to po... No, Madison. Cię bardzo proszę, ty się nie zacinaj mi tutaj. Świetnie. Wskakuj.
Shit, Sam is right. I really am crazy.
Oj tak, jesteś crazolka. No come on. Bardzo ładnie. Teraz do środka. Sztuki włamu, widzę, nie są ci obce. Tylko po cichu. O kurwo.
Charming. I'll just have a quick look, take a few photos, and get out of here fast.
O tak.
Oh, the guy could come home at any time. What am I supposed to tell him when he finds me rummaging through his stuff?
To jest bardzo dobre pytanie.
Hey, Leland, I really like what you're doing here. Women's jewelry. Dozens of necklaces and bracelets. Strange place to keep them.
Dobra, tutaj definitywnie dzieje się coś złego w tym domu. Tu jest pusto. Ha, mogę je zasuwać. Ha. Co tam jest? Ha. Będę je zasuwał. Mam takie wrażenie, że jeśli tego nie zrobię, a on nas tutaj nagle zastanie, to on się połapie po tych rzeczach. On lub ona, w sumie to nie wiem kto. Połapie się po tych rzeczach, które zostawiłem otwarte na przykład. Mam takie wrażenie, że tak będzie. Wiecie, no gry generalnie są dosyć mocno szablonowe, więc jest duże prawdopodobieństwo, że tak się to stanie. Ale jak na razie nic nie mogę znaleźć ciekawego. Madison, postaraj się bardziej do cholery jasnej. Kurde, same puste szafki. Pierwsza szuflada i od razu trafiłem w jakąś biżuterię, a teraz nic? Zero? Wspaniały ze mnie włamywacz normalnie, wow. Pusto, tak? O, oczywiście, że tak, jasna cholera.
Wow!
Whoa. Better not break anything if we don't want him knowing he's had a visitor.
Ty. Ja cię. Nawet myszy ma wypchane, gościu.
Mr. White and I don't exactly share the same taste in interior decor. I gotta get out of here. I don't like the feel of it.
No co ty? Kurde. Ptaszyska.
<sighs> This place gives me the creeps.
What the fuck? O!
Oh, shit. <sighs> Great, Madison.
Fuck. No, już po ptokach. <laughs> Nawet dosłownie. Serio?
How could anybody live around all these dead animals?
Ej, ktoś przyszedł chyba.
Is this a stuffed dog?
No tak, gościu wypchał nawet pieska. A co tu jest? Kawałki ubrań. O! To już zaczyna się robić niebezpiecznie.
The remains of burnt clothes in the fireplace. Look like women's clothes.
O! Ale to musiało być tak skonstruowane, że coś w końcu musiałem wywalić, bo przecież nie byłbym w stanie tak przejść pewnie wszystkich tych pomieszczeń i sprawdzić wszystkiego, nie rozpieprzając czegoś po drodze. Jestem o tym przekonany. No. Come on! Ten znaczek doprowadza mnie do szału.
Gee, think I'm gonna find a story in the fridge?
Uuu. No, bez kitu, coś słyszę cały czas. Słowo daję. Są jakieś drzwi.
So, looks like Mr. White is into bodybuilding.
O, tak.
Big muscle man who guts animals, he must be a very popular guy.
O, fuck. Czy jest tu coś jeszcze? Nie. Tu nic nie ma. Dobra, idziemy na... A, tu są jakieś drzwi. Ha!
O. Zaraz, zaraz, zaraz. Spokojnie, Madison. Ty się kręcisz się bez... O ja! Bez celu się kręcisz. No to jest już krew, no już nie mówicie mi, że jest inaczej.
Traces of blood on the garage floor. They look fairly recent.
Mogą być człowieka, mogą być jakiegoś zwierzęcia. To nie jest jeszcze powiedziane, że jest to stuprocentowo człowiek. To jest tak, to. Okej, to są pewnie do wypatroszenia tego wszystkiego. Piła? O Boże.
The door's jammed. Doesn't open all the way.
Okej, mamy potencjalną drogę ucieczki, jakby coś. Tak mi się wydaje w każdym bądź razie. Tak sobie planuję już po troszeczkę. Troszeczkę. Wiecie, już się grało w Heavy Raina, więc mniej więcej się przewiduje, co się może stać. Zaraz, pójdziemy na górę najpierw. Ciśnij, ciśnij. Wilczek stoi na tym. Świetnie, kamera jest rewelacyjna. No, fuck!
The floorboards creak when I walk on them. It fits this creepy place.
Kurde, no już myślałem.
I might be onto something. <sighs> I hate this place. It stinks of dust and death.
Ha.
I should keep going. I think I'm onto something.
Wejdziemy tu najpierw. No come on, Madison. Aha. Kurde! Jak ja stoję? Aha, tak jakoś. Madison, nie w tym kierunku. Tu jest piłka. Tu jest piłka. Wsadź do szafy. No właśnie, dobrze. Lusterko. Okej. Mamy potencjalną broń. I telefon. Czyli mniej więcej chociaż wiemy, jak się bronić. A to jest co?
Portrait in black and white. Might be his mother.
Sorry.
Jezus, jak ta podłoga skrzypi, aż mi się... Mam ciary na słuchawkach teraz. No. Madison, do cholery, współpracuj ze mną. Zaraz cię tu przypnę do konsoli kabelkiem. O. Pięknie. No, od razu lepiej. Madison. Świetnie. To co, najpierw w lewo. Jaka ta chałupa jest wielka. Boże święty. Żadnych myśli, Madison. Wow. Naprawdę jest creepy, mam ciary na plerach. Widzę jakieś maszynki. Tu jakieś już gotowe elementy. Jakieś odczynniki. Łańcuch. Ło, potrząsnęliśmy nim nawet. No, Madison do cholery jasnej. Tu teraz, tu teraz, tak. Znowu coś wypadnie pewnie, nie? A nie. Okej, tutaj widzę znowuż wyjście. Znaczy wyjście, widzę schody. W tą stronę idę, tak? Nie, tamtą idę. Ha! Łatwo się tu zgubić, ej, bez kitu. Ale to jest też związane z pracą kamery, która jest tutaj po prostu bardzo, bardzo ciężka. O fuck.
Women's things. Dozens of dresses and suits.
No to już możemy być pewni, że tutaj się coś złego dzieje. Tu coś na ścianie wisi ciekawego, jakieś fotki, ale nie mam interakcji z tym niestety żadnej. No come on, nie tam. Tu. O! O, szlag. No to już znaleźliśmy to, czego szukaliśmy. Definitywnie.
In the upstairs bathroom, a body in the bathtub. She
O, fucking shit.
cut up with a saw.
There's still a room at the end of the hall.
O, fuck.
Not sure I want to know what's behind that door.
Dobra, nie ma na co czekać, idziemy tutaj. No, fuck! Madison! Współpracuj! O Jezu. What the fuck? Czy to jest wypchana kobieta? Boże święty. O fucking shit.
They've been stuffed.
Fucking shit. To przypomina troszkę taki creepy koszmar z Milczenia owiec czy coś, nie? Boże.
This time I've got my story. Shit.
Teraz tak, tędy mam wyjść, tak? Jezus, przestań stukać. No fuck shit, wiedziałem! No i co teraz? Madison, chowaj się do cholery jasnej. Fuck, tą sowę wywróciłem na wejściu. Od razu się połapię.
<gasps> Floorboards creak. I've got to move quietly.
Oh, we seem to have a visitor.
Oh, these floorboards are gonna get me killed.
A little weasel comes sniffing round my little secrets. <laughs>
Okej. No to jest ten...
Let's play hot and cold. Am I hot? Or am I warm? Hmm?
Cholera jasna. Jak to było z tym garażem? Gdzie te drzwi do garażu były? A, po prawej gdzieś tam. Dobra.
Come on. Show your face.
Nie, nie, zaraz, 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 zaraz.
I'd like us to have a little fun together.
On jest na korytarzu, tak?
Come on, visitor.
Zaraz.
Show your face. I'm not gonna eat you. <laughs>
Schodź.
Filthy vermin! Where are you hiding? I'll soon teach you to keep your nose out of other people's business.
Dobra. Schodź, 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 szybciej! Dobra, powoli.
So you want to play hide and seek? I like playing too. I'm gonna find you.
Jest. Jest, wiedziałem. Dobrze znalazłem wcześniej tę drogę ucieczki, bo przecież bym się... O, fuck. Udało się. Uff. Gościu by nas zabił i wypatroszył przecież. Ale mi serce bije. Ja cię kręcę, ale mi serce bije po prostu. O, fuck. Widział nas w ogóle? Chyba nie. O, ale masakra. Ale masakra. Naszej dziennikarce Madison Paige udało się dostać do mieszkania seryjnego zabójcy, który wypychał ciała swoich ofiar. Dziś rano podejrzany został aresztowany w własnym domu. Nie stawiał żadnego oporu. Artykuł Madison Paige na stronie drugiej. O, fuck. O, fuck, ale się zdenerwowałem, ale się w ogóle... Wow. Niesamowity odcinek, powiem wam szczerze. Niesamowity odcinek. Oh. Wow. Dzięki. Dzięki za oglądanie tego razem ze mną. Nie wiem, czy czuliście ten sam dreszcz co ja, że gościu nas po prostu zaraz znajdzie i zabije, czy coś. Jestem pewny, że jak doszłoby do konfrontacji, to pewnie byłyby jakieś quick time eventy i tak dalej. W końcu też byśmy byli w stanie uciec, ale ta ucieczka po cichu była niesamowita. Jeszcze szczególnie, że nie wiedziałem za bardzo, gdzie iść.
Uff, dalej mi serducho bije, naprawdę dalej mi serducho bije. Dobra, słuchajcie, dzięki za oglądanie razem ze mną. Jeszcze raz pozdrawiam was wszystkich bardzo serdecznie, dziękuję za oglądanie całej serii Heavy Rain ze mną oraz tego dodatkowego Heavy Rain Chronicles. I widzimy się w innych seriach, między innymi przypominam, że jest na moim kanale również seria Beyond Two Souls, czyli tego samego studia, które zrobiło Heavy Raina. Tak czy inaczej, dzięki jeszcze raz za oglądanie razem ze mną tego odcinka. Widzimy się w innych seriach. Do zobaczenia, trzymajcie się, pozdrawiam was serdecznie. Cześć.
Siema, tu Angus, właśnie oglądałeś mój film, dzięki wielkie, także zostaw po sobie łapkę w górę oraz jakiegoś fajnego komenta, na przykład fajny film. Dzięki, do zobaczenia w następnym, trzymaj.